Witam serdecznie na konferencji przed meczem Ruch Chorzów Cracovia.
Zacznijmy.
Z nami trener Pasieka. Panie trenerze, tradycyjnie proszę o podsumowanie tego tygodnia pracy i kilka słów na temat sytuacji kadrowej w zespole.
Myślę, że najbardziej wszystkich. Ach, dzień dobry wszystkim. Oczywiście. Um, będzie wszystkich interesowała na pewno sytuacja kadrowa, w której obecnie się znajdujemy. Przed, dwa dni przed meczem z Ruchem Chorzów. A mianowicie na pewno występ Arka Radomskiego jest yy, na pewno, że nie. Yy, Stewart też, że nie. To jest ta druga osoba, która jest kontuzjowana, Andrzej Niedzielan. E, tu jest sprawa, ja bym to nazwał rozwojowa, z dnia na dzień. E, tutaj obserwujemy go, patrzymy, e, patrzymy jak ta sprawa wygląda. Krwiak, który ma w kolanie, rozchodzi mu się coraz bardziej, ale jeszcze jednak na dzień dzisiejszy, na ten stan, na którym obecnie jesteśmy, jeszcze go uwiera. E, biega, truchta, ale nie jest jeszcze do treningu e, piłkarskiego. Czyli tu musimy, tu właściwie jest sprawa z godziny na godzinę, no bo dnia, z dnia na dzień nie można tego powiedzieć, ale z godziny na godzinę. Zobaczymy, jak się dalej to rozwinie. Krzysiek Nykiel wraca dzisiaj do zajęć. No i czwartego, którego mamy, to jest, no, kto zgadnie,
Już czterech pan wymienił.
Cztery piąty ewentualnie.
bo pięć było.
Bruno?
Nie, było pięciu nas kontuzjowanych.
Jakiś nowy? Ktoś doszedł nowy? Kontuzjowany?
Może ja nie. E, zaraz. Liczyłem przed chwilą pięciu przecież.
Łukasz Nowaczyński?
Łukasz jest ok, Szeliga jest ok, wszyscy, tre wszyscy trenowali.
Nie, już nawet.
Mati Bartczak, ok.
Tak, mieliśmy osiemnastu na treningu wczoraj, siedemnastu plus Krzysiek, dwudziestu dwóch, musi być czterech. Stewart, Niedziela, Radomski i pan to wytnie, nie?
Okej.
Żeby nie było, że to nie znam mojej drużyny. <laughs>
On nic nie wycina właśnie.
Liczę na pana tutaj. <laughs>
Nie, już.
O Jezus.
Wiśnia nie, Tadek nie, Saidi
Kto nam się tutaj zrobił? Ach nie, bo nie ma, bo nie ma Sajtiego jeszcze. O, i to jest ten temat też, który na pewno Państwa interesuje.
No.
Jeszcze dzisiaj go dzwoniliśmy przed chwilą, jeszcze jego komórka jest wyłączona, czyli albo jest w powietrzu. My mamy taką nadzieję w każdej chwili, zresztą jak to za każdym razem było, Saidi dwa dni po meczu zjawiał się w Krakowie. Jest kwestia teraz tego jego e, przylotu. No, ja biorę go pod uwagę na mecz, na wyjazd jutrzejszy do Chorzowa oczywiście. E, co do pracy, na pewno trochę po tym, po tym tygodniu mecz Wisła, niedziela, środa, sto dwadzieścia minut w Chorzowie. Odpoczęliśmy, drużyna miała dwa i pół dnia wolnego dnia, wolnego, do tego doszły w niedzielne badania wydolnościowe i od, od poniedziałku w sumie nasz program. Tak jak to jest w zwyczaju, chcemy Nie ulega wątpliwości, że to spotkanie w Chorzowie, to pierwsze nawet pucharowe, poka- pokazało, że, że jednak możemy powalczyć z taką drużyną, która jest w tej chwili na trzecim miejscu w tabeli. I to podobnie chcielibyśmy uczynić w meczu sobotnim. Jedzie, jedziemy tam uzyskać pozytywny rezultat. Musimy tylko jednej rzeczy, o jednej rzeczy pamiętać, ustrzec się tych takich indywidualnych, drobnych, drobnych błędów i myślę, że już drużyna już robi się na tyle stabilna i na tyle dojrzała, że będzie w stanie na pewno z drużyną Ruchu Chorzów powalczyć, bo nie ulega wątpliwości, że tak jak to powiedziałem przed meczem pucharowym, praca, którą wykonują trenerzy, działacze w Ruchu Chorzów, mi bardzo imponuje i no jednak yy, chcielibyśmy tam, tam z Chorzowa coś przywieźć i to jest nasz, nasz cel, bo jakby nie spojrzeć, czas leci bardzo szybko, mamy jeszcze cztery mecze i w każdym z nich chcielibyśmy zdobyć maksymalnie, maksymalną ilość punktów, jeżeli będzie to tylko możliwe. Tyle z mojej strony i oczekuję na Państwa wątpliwości, pytania.
Dziękuję, panie trenerze, i prosimy o pytania.
Panie trenerze, żeby doprecyzować, Krzysztof Nykiel yy, wraca do zajęć, a szansa na to, że zagra, jest jaka?
No znaczy, że jeżeli jest na sto procent zdrowy. Teraz tylko zależy od tego, jaka będzie, jaka będzie...
Czy go znowu nie zabroni?
Nie, nie, myślę, że nie, bo to jest, wie pan, to okazało się, tak wchodząc w to trochę bardziej w detale, chociaż lekarzem nie jestem, ale mam od Krzyśka zresztą wczoraj meldunek, to jest ta stara blizna, która po meczu, po meczu z, z Wisłą Kraków mm, trochę mu stwardniała i ona po prostu musi być zmiękczona i to go tylko uwierało. Na dzień dzisiejszy jest tak, że po prostu jemu nic z tym mięśniem nie ma prawa się stać, jest tylko jakiś lekki ból, czyli to jest kwestia dwóch dni do meczu, czyli na pewno rozpędzenia to jakimiś środkami, które spowodują, że będzie to wszystko ok. Jest brany pod, na pewno będzie w osiemnastce, no czy będzie grał, to zobaczymy.
Ja o tego Sajdiego się zapytam. Miał pan jakiś kontakt? Bo pan mówił, że nie. Niestety nie.
Nie miałem, nie miałem kontaktu ze względu na to, że akurat komórka, którą Saidi ma, tą polską, którą ja posiadam, nie odpowiadała. My mieliśmy tylko te informacje, które z internetu o tych meczach, które, w których Saidi grał, o wyniku i o tym, w jakim, w jakim przedziale czasowym w tych spotkaniach wystąpił, czyli w obu wystąpił po dziewięćdziesiąt minut. Mm, miejmy nadzieję, że jego regeneracja będzie szybka i będzie w pełni sił w, sobot-, do, w pełni sił przygotowany do sobotniego meczu.
Czy on wyjechał zdrowy na ten mecz? Bo tutaj były no, takie, takie kwestie.
Grał, czyli był zdrowy.
Ale czy wyjechał w sensie y, opinii lekarza klubowego, czy...
E, wiemy, widzieliśmy, co było w meczu z Wisłą, tak, widzieliśmy, że zszedł, bardzo mocno utykał, prawda, znaczy zszedł, trudno go powiedzieć, zniesiono go.
No bo zszedł w meczu derbowym.
E, ale tak jak powiedziałem, e, tak jak powiedziałem wcześniej, e, Saidiego organizm jest, e, jest zdrowy, jest to chłopak, który, jeżeli o te rzeczy chodzi, e, tutaj nie możemy mieć do niego wielkiej, wielkich pretensji. Jest to chłopak naprawdę o, o dobrych parametrach, mocno zbudowany i e, widocznie ta kontuzja na początku się prawdopodobnie dla nas takich, po tym, po tym jak go zniesiono, wyglądała, jak został opatrywany przez masażystów na ławce, wyglądała tragicznie, patrząc też na jego grymas, grymas twarzy, a się okazało widocznie z biegiem czasu, że była to jakaś taka drobniejsza rzecz, bo nie wyobrażam sobie, że Saidi pokazał fałszywą ambicję, czyli w tym momencie pokazanie i granie w takim stanie, że nie był na sto procent zdrowy dla swojego kraju. Myślę, zresztą ja z nim rozmawiałem, powiedziałem mu, że jeżeli tylko będzie taka sytuacja, to niech sobie lepiej odpuści, niż pokazywać właśnie tą fałszywą ambicję. I na tej podstawie właśnie dlatego pojechał, będąc przekonanym o tym, że jeżeli w tym dniu, czyli był to piątek pierwszego meczu, nie będzie zdrowy, to nie będzie grał. I jeżeli grał, to znaczy, że był zdrowy i ja liczę na to, że zdrowy przylatuje do nas tutaj do Krakowa.
Ale on wracał, pan wie, że on wracał ostatnio w nie najlepszej kondycji fizycznej, na, powiedzmy w Podbeskidziu na przykład bardzo słaby mecz zagrał. Czy pan bierze pod uwagę, że może nie zagrać Saidi w tym meczu, jeśli na treningach okaże się, że, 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 no, że, że jest, jest kiepsko z jego formą fizyczną?
Po pierwsze, po pierwsze ten mecz z Podbeskidziem był w piątek, jak pan sobie przypomina, a Saidi grał wtedy we wtorek. Teraz mamy mecz sobotni, czyli jest o jeden dzień więcej, więcej czasu.
Ale go dzisiaj nie ma jeszcze, a wtedy był chyba w środę już na czwartek.
No chodzi mu o to obciążeniowe sprawy, nie? Ten mecz, który grał, to był jednak we wtorek, tak jak tamten i, i widocznie te dwa dni, które były pomiędzy jednym a drugim meczem, nie wystarczyły mu do tego, żeby się zregenerować. Ja na pewno co zrobię, to sobie z nim usiądę i porozmawiał, żeby, porozmawiam, żebym po prostu wiedział, yy, jakie jest jego spojrzenie na to, jak się prezentuje, bo jutro jest rzeczywiście rozruch tylko przedmeczowy, to za dużo historii nie możemy zrobić. Raczej wolałbym, żeby ten Saidi się zregenerował, raczej wolałbym, żeby był przerobiony przez naszych masażystów i doprowadzony do, do stuprocentowej yy, yy, tej, tej, tej tężyzny fizycznej, ale yy, nie ulega wątpliwości, że w meczu z Ruchem potrzebujemy jedenastu zdrowych na sto procent i przygotowanych.
Także nie jest troszkę, nie wiem, trudno powiedzieć, takie frustrujące, no bo jednak y, nie ma pan kontaktu z zawodnikiem, który wyjeżdża na, y, na zgrupowanie. Tak naprawdę nie do końca wie pan, co się z nim dzieje. No nie męczy trochę pana taka, taka sytuacja, która, która się też powtarza, no właśnie w kontekście też takiego powrotów, które, które zazwyczaj gdzieś tam jakieś kłopoty generowały.
Mhm. Ja jestem tutaj za krótko jeszcze, to akurat się zdarzyły. Pierwszy ten wyjazd na reprezentację był po bardzo e, krótkim czasie e, mojego tutaj pobytu. Znaczy, powiem tak, że y, Na pewno ten kontakt musiałby być lepszy i ten kontakt musimy poprawić. Ja sobie inaczej tego po prostu nie wyobrażam. Ale ja myślę, że są inne sposoby, bo ja mogę sobie załatwić telefon do trenera reprezentacji i z nim się bezpośrednio kontaktować. Myślę, że to jest o wiele lepsza droga w tym momencie i będę się starał właśnie, żeby kontaktować się z trenerem reprezentacji albo z jakimś dyrektorem sportowym, który tam jest, i, i tą drogą będę chciał pójść. Frustrujące to nie jest. No, zawodnik jedzie, do reprezent- jedzie na reprezentację, tak jak powiedziałem zresztą wczoraj, my mamy, obdarzamy Saidiego zaufaniem i pod tym względem i tutaj liczymy na to, że jest on profesjonalistą i liczymy na to, że mecze dla reprezentacji są bardzo ważne, ale jednak pieniądze zarabia on tutaj u nas w Krakowie i z tego jest też rozliczany.
Jaki jest plan, gdyby Saidi jednak nie mógł zagrać?
No, mamy, jeżeli chodzi o pozycję na, na bokach, mamy Kachalona, mamy Wiśniakowca, mamy, e, mamy Suworowa, Dudzis może grać, może grać Struna, także tutaj pod tym względem jest wybór stosunkowo, e, stosunkowo duży, ale tak jak powiedziałem, nie zastanawiam się nad tym zbytnio. Tutaj mm, zobaczymy najpierw, jak będzie wyglądał Saidi, a później się zastanowimy nad tym, co dalej.
Mhm. Panie trenerze, ruch po ruchu, można tak powiedzieć. Jak to wpływa na drużynę walka dwa razy pod rząd z tym samym przeciwnikiem?
Czy zdarza się już teraz, to jest takie, takie przeczucie, jakbyśmy grali w europejskich pucharach, chociaż co prawda jest to mecz i rewanż, ale oba mecze są na, oba są w Chorzowie. <clears throat> Myślę, że każdy z naszych zawodników już gdzieś takie spotkania zagrał, bo najświeższy to jest akurat Saidiego, który zagrał w piątek i we wtorek już następny, już mecz rewanżowy. To do niego pytanie bardziej, jak on, jak on sobie na taką, na taką, jak on na taką sytuację reaguje, jaką ma opinię. Ja tutaj nie mam... Minęło trochę czasu, bo to jest jednak dziewięć dni od momentu spotkania, dziesięć praktycznie od momentu spotkania meczu z Ruchem. Pewne rzeczy szybko mijają, tym bardziej w piłce nożnej, że czas leci bardzo szybko, zapomina się o tych ostatnich meczach. Na pewno dla nas jakiś taki fajny materiał porównawczy i to, że świeżo w pamięci mamy tego przeciwnika, ale nie możemy zapominać o tym, że podobnie jest, jeżeli chodzi o drużynę Ruchu Chorzów, która w jakimś sensie też nas trochę lepiej poznała w tym spotkaniu, chociaż nie ulega wątpliwości, że kilka zmian w porównaniu do meczu pucharowego na pewno będzie.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
O Hesdeju nie mówiliśmy.
Tak, dzisiaj, dzisiaj przesunęła się jego wizyta lekarska, bo wczoraj rozmawialiśmy, przesunęła się jego wizyta lekarska dzisiaj na godzinę szesnastą i tutaj um, o te dwadzieścia cztery godziny czy trzydzieści musimy się uzbroić w cierpliwość i myślę, że jutro najpóźniej, pojutrze albo na konferencji prasowej w sob- w sob- po sobotnim meczu, to będę mógł Państwu wtedy powiedzieć, jak wygląda dalej ta jego, ta jego historia.
Szwarc, chyba to był ten piątek.
Ile będzie jeszcze potrzebne przerwy, jak będzie to wyglądało, czy rzeczywiście będzie potrzebny zabieg operacyjny, czy nie, czy jakaś inna droga. Tu nie chciałbym na razie wychodzić przed orkiestrę, bym to powiedział, dopóki nie mam ostatecznego rezultatu jego badań i wtedy powiem Państwu, jak on, jak przedstawia się stan jego zdrowia.
Panie trenerze, mówił też pan, że jakby imponuje panu ta praca trenerska, też trenera Fornalika i, i, i pewnie jego asystentów. Czy, czy jest pan w stanie wskazać takie konkretne, konkretne rzeczy, które, które w ich pracy jakby budzą pana jakiś tam podziw? Czy...
Duża stabilność składu, wykreowanie dwóch młodych zawodników. Jeszcze dwa lata temu, pamiętam, grałem taki mecz z Ruchem w Gdyni, przegraliśmy trzy zero. Piech wszedł wtedy i strzelił pierwszą bramkę. Jankowski wtedy jeszcze nie myślał o, grę, o grze. W ataku grał Sobiech i Niedzielan. I po tych dwóch latach, to nawet nie, bo to zdaje się był mecz pod koniec lutego dwa tysiące dziesiątego, pierwszy mecz na sztucznym boisku w Gdyni, gdzie drużyna Ruchu była bardzo efekt, efektywna w tym momencie i wygrała z nami trzy zero i patrząc na to, jakich zawodników ta drużyna w ataku straciła, a była w stanie sobie wychować następnych, na pewno, na pewno to imponuje. Słysząc też o różnych problemach finansowych tego klubu i o różnych innych, jednak się okazuje, że duch, duch drużyny, duch klubu, wsparcie kibiców, dobra atmosfera powoduje, że można też z tego, co akurat w ruchu się znajduje, zrobić dobry wynik.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję Państwu bardzo.
Nic, co do roboty.
Dziękuję, panie trenerze.
Wy już macie wolne, nie? Dziękuję bardzo.
Trzeba to jeszcze
Trzeba